Taki właśnie bardzo ciężki i powiedziałam, dobra, basta, koniec. Zaczęłam od terapii, z czego jestem ogromnie wdzięczna mojej siostrzenicy, która mi dała numer do Sylwii z Londynu. Bo ona nie jest taką terapeutką jak terapeuci, bo takich terapeutów to ja miałam, szukałam w ogóle najpierw to w Warszawie, miałam online tego, ale to w ogóle kompletnie mi nic nie dawało. Kompletnie. Później trafiłam właśnie do tej Sylwii, gdzie ona mi powiedziała prosto z mostu to, to, to i to. Kolejna terapia, hipnoza. Przerobienie, wywalenie, to co się działo w mojej podświadomości. Co mi się wydawało, że to wcale mnie nie boli, ale to mnie właśnie bolało.
Uciekamy.
Uciekamy, tak. Bardzo często zamykamy w sobie to, co się wydarzyło kiedyś i nas bardzo mocno bolało, ale my nie dopuszczamy do siebie, że to nas bolało, że my o tym pamiętamy. My po prostu idziemy tak jakby po bandzie, nie? Że segregacja, wiesz, książka super, fajna, zła. I my w naszym życiu robimy to samo. Szufladkujemy.
To też nie jest tak, że to uciekanie to jest takie schronienie się przed bólem, że jeżeli otworzymy tę ranę, nie poradzimy sobie.
Tak, to jest właśnie w ten sposób, że my, żeby nasze emocje nie brały górę, to robimy właśnie to w ten sposób, że zamiatamy sobie pod dywan, bo lepiej o tym nie pamiętać, lepiej o tym nie mówić, niżeli ja bym miała to rozpamiętywać. I wiesz, dobre jest to nierozpamiętywanie, bo nie powinno się rozpamiętywać, bo to boli, bo to jest takie niemiłe, ale to nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi o to, że nie musisz rozpamiętywać, ale zanim, znaczy żeby nie rozpamiętywać, to zamknij to właśnie poprzez terapię, poprzez uzdrowienie, uleczenie tej rany i wtedy zamknij ten rozdział, nie rozpamiętuj. Bo jak wtedy się to zrobi, to to mniej boli. To mniej boli. I ja to tak zaczęłam. Od tych swoich właśnie terapii.
Jak pisałaś książkę, to wróciłaś do tych miejsc, w których uciekłaś.
Tak.
Wspomnień, miejsc.
Do tych, których, wiesz, kiedyś mówiłam o tym na przykład, jak komuś opowiadałam, czy to opowiadałam o tym i nawet łezki czasami nawet nie uroniłam. Ale wiesz dlaczego? Właśnie dlatego, że moja świadomość nie pozwoliła mi przerobić sobie tego, nie pozwoliła mi zamknąć tego. Ja chciałam być taka twarda, taka silna, że ja dam radę. I nic takiego się nie stało. I często nieraz ktoś mówi, Boże, no ty to na przykład tam faktycznie przeżyłem, co to nic takiego, co? To nic takiego. Guzik, prawda, to było wielkie, to było bardzo duże, ale ja nie chciałam pokazać, że mnie to boli, że jest to dla mnie trudne, że to jest to dla mnie okropne. Starałam się pokazać tą swoją siłę, zawziętą siłę, bo przecież zawsze można być silnym.
Guzik, prawda? Nie zawsze będziesz silny, nie zawsze będziesz przenosić góry, dopóki czegoś sobie nie przerobisz. To tak jak jest góra, ostra góra i wieje wiatr, ten wiatr cię zniesie w dół. To co zrobisz? Wiesz, że na tej górze jest coś, co jest tobie potrzebne do życia, do oddychania, albo umrzesz na tym dole, ale u góry masz nowe życie. To pójdziesz do góry pomimo wszystko, czy zostaniesz na tym dole i sobie pozwolisz umrzeć? To wspinam się, krok po kroku, czasem spadnę, ale idę do góry.
Czy ten tytuł Życie bez korzeni był tak od początku oczywisty? Czy to od początku wiedziałeś, że tak będzie tytuł tej książki?
Nie, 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 nie. Tytuł tej książki to się zrodził po moich terapiach. Po moich terapiach. W głowie mojej uświadomiła mi moja terapeutka, że to, co przeszłam, to, co przeżyłam będąc dzieckiem, później to swoje kolejne dalsze życie, to nie było fundamentem. Czyli ten fundament od początku ja sobie sama musiałam wypracować. Gdybym została dalej taka trochę uschła, bo no nie byłam podlewana, to prawdopodobnie dziś bym była być może wykolejona, jak to się mówi, tak? Być może dzisiaj bym sięgała tylko do kieliszka, jak moi rodzice. To nie jest żaden wstyd. Po prostu mieli takie życie i tak wybrali to życie. I gdybym tak robiła, gdybym szła tamtym schematem, tamtym życiem, ich życiem, takim jak mi pokazali, takim jak mi zafundowali, to dziś podejrzewam, że też bym tam była. Bym żyła od dnia do dnia. Bym się nie martwiła. No są dzieci, to są dzieci. Nie poradzą sobie. Ja sobie poradziłam, to one też sobie poradzą, prawda? Ale ja w głowie mojej od dziecka, nie wiem dlaczego tak było, ale tak było, że odkąd pamiętam, to zawsze chciałam inaczej. Zawsze szukałam sobie miejsca, gdzie mogę się schronić, ale też mogę podpatrzeć, jak żyją inni ludzie. Miałam w swoim życiu cudowną kobietę, panią Jolę, która pokazała mi, jak można żyć w normalnej rodzinie. Była cudowna osoba. Poznałam ją całkiem przypadkiem, ponieważ jako młode dziecko radziłam sobie jak mogłam, żeby mieć jakieś pieniążki, więc na początku tam sprzedawałam owoce i takie różne rzeczy, później kuracjusze. Powierzali mi różne swoje rzeczy, żebym im tam sprzedała. Ja zawsze sprzedawałam, miałam takie dwie ulubione babcie szatniarki, które zawsze mnie przygarniały do siebie i zawsze mi dawały takie też schronienie. Kiedy poszłam tam właśnie do kawiarni jednej, tam był mój drugi dom, bo ja tam się czułam dobrze. Ja szłam, sprzedawałam tym kuracjuszom, oni mi dawali jakieś wynagrodzenie i przy tym właśnie tą panią Jolę poznałam, która zauważyła we mnie potencjał. Ona od początku Wierzyła we mnie tak bardzo mocno, zresztą w książce ona też to napisałam, że ona zawsze mówiła: Kamila, ty będziesz kimś. Przykre to jest, że nie słyszysz takich słów od swoich najbliższych, od swojej rodziny, prawda? Ale ja słyszałam. Ja chodziłam tam, gdzie zawsze mi mówiono, ty będziesz kimś, ty coś osiągniesz w swoim życiu. Kuracjusze, którzy mnie widzieli. Wiesz, ja miałam 12-13 lat. Jak chodziłam, sprzedawałam berety ludziom, a ja sprzedawałam. Rozliczałam się z nimi, za to dostawałam oczywiście wynagrodzenie. Ja mówiąc dzisiaj tobie, to ja to pamiętam i widzę, jak ja tam stoję, taka Bardzo, ja wtedy tak rosłam, że wiesz, że ja mogę, prawda?
Byłaś taka dumna z siebie.
Później do tej kawiarni trafiłam i pomagałam tej pani Joli, jak robiłam tą bitą śmietanę z krem sułtański, to ja pamiętam, ja po prostu czuję teraz ten zapach nawet. Pani Jola już mnie zaprosiła do siebie do domu, bo wiedziała mniej więcej, jaka była u mnie sytuacja, bo ja się jej zwierzyłam, powiedziałam i ona mnie wołała do siebie do domu, dawała mi schronienie, dawała mi ciuchy po swojej córce. I zresztą do dzisiejszego dnia mamy cudowny kontakt, jak swoją mamę taką przyszywaną, męża jak takiego ojca przyszywanego i babcia, znaczy mama pani Joli, a babcia Joli, pani Basia, która mnie zawsze tuliła jak własną wnuczkę i zawsze mogłam iść i zawsze mogłam, no po prostu oni mnie tam rozpieszczali, wiesz, to było
Spotkałaś na swojej drodze bardzo dobrych ludzi.
Cudownych, cudownych, no to są ludzie, którzy po prostu no, w moim życiu, w moim sercu będą do końca życia, prawda? Bo to, że mieszkam u mnie w mieście i nie jestem w Polsce, to nie znaczy, że ja o nich zapominam, bo jak latam do Polski, to oczywiście ich odwiedzam, bo mieszka. Zresztą mamy cały czas kontakt. Kibicują i cieszą się oczywiście sukcesem, który odnoszę, tak? Z czego jestem im przede wszystkim bardzo mocno wdzięczna za to, że napotkałam ich na drodze, że los mi pokazał. Słuchaj, dobrze, nie masz tutaj tak, ale zobacz, jest tutaj tak. I tu możesz, jeśli tylko będziesz chciała, korzystaj, weź, ile wlezie. Ja brałam. Pełni, wiesz, garściami, ja się nie mogłam nachapać tego szczęścia, które miałam tam, prawda? Dlatego ja tak bardzo chciałam później swojej rodziny, swojego życia, swojego szczęścia, wiesz, i to było piękne. I dlatego ja też cały czas powtarzam moim paniom, które do mnie trafiają, czy na Facebooku, jak udostępniam te posty, to właśnie pokazuję im, zobacz, niekoniecznie dzisiaj jesteś w dołku, bo ja też tam byłam. Ale zobacz, może rozejrzyj się koło siebie, może akurat dziś ktoś stoi koło ciebie i mówi, otwarte masz tutaj drzwi, proszę, albo weź tutaj coś, prawda? Tylko weź się rozejrzyj, zobacz, bo moim zdaniem, no, wszechświat da nam wszystko, co będziemy chcieli, tylko musisz to zauważyć, bo jak nie będziesz zauważać, jeżeli będziesz szła obojętnie, wiecznie zapłakana, wiecznie zatroskana, to nic nie zauważysz, bo nie będziesz tego chciała, ale jak to będziesz chciała to zobaczyć, to wszystko zobaczysz.
Mając te problemy, bo każdy sobie jakieś tam problemy ma, większe lub mniejsze, stanąć tak z boku, wyjść z tych problemów, stanąć i spojrzeć na to jeszcze raz.
Ewentualnie poprosić kogoś o pomoc, bo czasami my tego nie widzimy.
Praktyka. Ja zawsze mówię praktyka. Ja rozumiem, że nie każdy musi potrafić od razu, bo to trzeba się nauczyć. Ja też się tego nauczyłam. Ale zawsze powtarzam, czy na konsultacji, czy jak piszę tam różnym paniom na tych różnych grupach, weź chwilę, odetchnij, głębszy oddech, mniejszy oddech. Usiądź chociaż na chwilę, w jakimś takim zaciszu. Idź na spacer, do parku, gdziekolwiek. Zamknij oczy i przez 3 minuty tylko, przez 3 minuty postaraj się wyjść tak jakby z siebie i zauważyć siebie tą siedzącą. Spróbuj, może ci się uda. Jak nie, to jest w porządku, bo ty tego nie wiesz, nie umiesz, nie doświadczasz w tym momencie, ale wróć do tego za kilka dni i kiedy zobaczysz już w końcu siebie, taką wiesz, z boku, patrzącą na siebie, to zobaczysz, że z czasem będziesz potrafiła patrzeć inaczej, będziesz patrzeć szerzej. Jeżeli chcesz coś zmienić w swoim życiu, jeżeli faktycznie chcesz patrzeć na świat inaczej, to musisz zrobić mały krok. Może będzie to, jak pójdziesz do wanny. Zrelaksuj się, wlej sobie ciepłą wodę, zrób sobie takie domowe spa, zapal sobie jakieś fajne świeczki, jeśli lubisz. Spróbuj tak. Jak nie lubisz, to idź do parku. Jak nie lubisz parku,
Znajdź, że kochasz siebie.
Bardzo, bardzo.
Wiesz, ja cię muszę przytulić. To jest tyle emocji.